Wszystkim jedziemy windą Lift service na ulicy Ciołka 5 w Warszawie.
Dwa naraz.
No. Jeden stoi na siódmym, ten jedzie.
No to jedziemy.
Ten już jest.
To dawaj na dziewiąte.
Ale malutka.
No faktycznie.
Jedzie na dziewiąte. O kurde. Ej, patrzcie.
Który to rok? 2008.
2008. Ej, patrzcie na tą dziwną strzałkę. Widzicie?
Że jedzie w górę.
Tak, ale jest taka przedzielona na pół.
Chociaż takie dziwne.
Ej, pisze, że tutaj jest ThyssenKrupp.
Może coś tu się popsuło. No ThyssenKrupp. A to co to?
Ale mała.
A co to jest? ThyssenKrupp.
No, wyglądał jak Lift service.
A, ale jest Lift service.
Patrz. No, to nie wiem.
To nie wiem, to może było.
Ale hamuje.
Ale może tylko panel jest ThyssenKrupp.
Dzięki za oglądanie.